Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne drugie zadanie z matury z poziomu podstawowego z maja 2020 roku. Zadanie drugie mamy zadaniem z, jak widzicie, z potęg, tak? Liczba 2 do potęgi 50 razy 3 do potęgi 40 przez 36 do potęgi 10 jest równa. No i to zadanie można zrobić tak naprawdę, myślę, że w dość prosty sposób, aczkolwiek z drugiej strony wpaść na to rozwiązanie chyba nie będzie takie proste, ponieważ wszystkie tutaj liczby, które mamy w licznikach, będziemy chcieli sobie, a przynajmniej się starali zapisać w postaci, żeby 2 do potęgi 50 zostało jako 2 do potęgi 10, tak? Czyli jak mamy 2 do potęgi 50, to tą liczbę sobie zapisujemy jako 2 do potęgi 5. To jest oczywiście w nawiasie, no i do potęgi 10. Dlaczego tak? Ponieważ potęga do potęgi, tak jak tu mamy, 2 do potęgi 5 do potęgi 10, te potęgi się wymnażają, czyli 5 razy 10 to jest właśnie 50. Razy, tu mamy 3 do potęgi 40, robimy dokładnie w ten sam sposób, czyli 3 razy 4 do potęgi 10, <clears throat> a na dole zostawiamy sobie już 36 do potęgi 10. Po co to zrobiliśmy? Bo teraz możemy sobie, skoro tu jest potęga 10, tu jest potęga 10 i tu jest potęga, albo może jeszcze inaczej. 2 do potęgi 5 to jest 2 razy 2 razy 2 razy 2 razy 2, czyli 32. Do potęgi 10 razy 3 do potęgi czwartej to jest 3 razy 3 razy 3 razy 3, czyli 81. No i na dole mamy oczywiście 36 do potęgi 10. I teraz, ponieważ zauważcie, że wszędzie są potęgi dziesiąte, tak, bo są wszędzie dziesiątki, ja sobie mogę napisać, że to jest 32 razy 81 przez 36, no i to jest oczywiście do potęgi dziesiątej. I teraz te wyrażenia w nawiasie kalkulator Wam bardzo ładnie i bardzo szybko wszystko ładnie policzy. No ale oczywiście my sobie zrobimy to troszkę inaczej, czyli po prostu sobie poskracamy. W jaki sposób? Ano w taki sposób, że 32 i 36 się skróci przez 4, czyli tu będzie 9, a tu będzie 32, to jest 8. Natomiast tą dziewiątkę możemy sobie śmiało skrócić z 81 i też wyjdzie 9. Czyli wychodzi nam, że to jest 8 razy 9. No i to jest w nawiasie do potęgi dziesiątej. Oczywiście 8 razy 9 to jest 72 do potęgi dziesiątej. Problem w tym zadaniu jest taki, że nie ma takiej odpowiedzi. Tu jest 6 do 70, tu jest 6 do 45, tu jest jakieś 2 do 30 razy 3 do 20, tu jest 2 do 10 razy 3 do 20. Kalkulator takich dużych potęg nam niestety nie policzy, ale właśnie specjalnie zapisałem to tutaj kolorami, ponieważ tą ósemkę możemy zamienić jako 2 do potęgi trzeciej A tą dziewiątkę możemy zapisać jako 3 do potęgi drugiej. Ponieważ znowu to było do potęgi dziesiątej, to ja sobie mogę zapisać, że to 2 do trzeciej do dziesiątej to będzie 2 do potęgi 30, bo potęga do potęgi, więc jak mówiłem, potęgi się wymnażają, razy 3 i tu jest do kwadratu i do dziesiątej, czyli do potęgi 20. A taką odpowiedź to my już mamy. I to jest odpowiedź C. Więc to jest kolejny przykład zadania nawet na samych potęgach, że to wcale nie jest aż takie proste, żeby sobie ogarnąć takie zadanie, dlatego to, co mówiłem, uważam, że ta matura w tym roku była troszkę trudniejsza niż standardowa matura. Sam to oceń zresztą w komentarzach, czy też tak uważać. Łapka w górę jest zawsze mile widziana, a ja zmykam do zadania numer 3. Cześć.